Ale piękne uroki. Znowu idzie zima na święta. Ja cię kręcę. Dzień dobry, dzień dobry. Witam was w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji kanału. Kto jest nowy na kanale, niech zasubskrybuje nas i zostawcie polubienie pod tym materiałem. W dzisiejszym odcinku wymiana tłumika, wymiana tłumika w małym jeleniu. Wreszcie przyszedł do nas tłumik po chyba miesiącu oczekiwań. U jednego zamawiałem, nie dali rady nam to ściągnąć, to zamówiłem to w Mizarze. Chłopaki bardzo się starali, a najbardziej pan Rafał. Pozdrawiamy pana Rafała, bo miał naprawdę trudny orzech do zgryzienia, żeby to ściągnąć. Nie wiem, dlaczego tak trudno dostępne są te tłumiki do tego sześćdziesiąt dwa dwadzieścia, ale oby to był ten i oby to pasowało. Zaraz zaczniemy zakładać, tylko zobaczcie, co się dzieje za mną. Piękna zima znowu nas atakuje. I to na święta, na same święta śnieg przyjdzie. O to chodzi. Zrobimy sondę. Spytamy się kotów, jak tutaj się czują. Jak się czujecie, że zima idzie, co? Jak? Aha. Do domu chcecie? Do domu? Ale babcia mnie zabije, jak was puszczę. Mm, no, do domu, proszę. No. Nie wiem, czy będziemy to robić pod wiatrem, bo pod wiatrem strasznie wieje. Ja zazwyczaj wolę robić na świeżym powietrzu, bo tutaj, kurde, o, tu w tym miejscu jest zawsze najmniejszy wiatr. Osłonięte to wszystko. Dobra, idziemy na warsztat i zobaczymy, jak to wygląda. Jeszcze nie mamy takiego fajnego warsztatu na Johna. Tutaj się nie zmieści. Tutaj jest paczka. Bierzemy się za rozpakowywanie. I oby tylko to pasowało. Coś tu jeszcze jest, kurde, zaraz zobaczymy. O, fakturka, fakturka. Dobra, wyciągamy. Zobaczymy, czy to będzie to. Haha. Naprawdę tyle czekać, tak ciężko było go dostać. No. Tak, tak, tak. Rączka! Mizar. Kurde. Do sześćdziesiątki brakowało właśnie. To chyba od nich taki prezent dostałem.
Kurde. Teraz bajera. Dużo osób pytało się, z czego to jest kierownica. To jest kierownica z Valtry. No i elegancko. O, łomik już jest w ciągniku. Kevin nie będzie miał wesołych świąt. Ulala, ale będzie problem. Czy te obejmy będą trzymać? To są stare obejmy. O, tak to wygląda. Tak przeżarty został tłumik. O. <laughs> A tutaj gdzieś jest łączenie. To jest po prostu za mocno zardzewiałe. Trzeba będzie użyć narzędzi tnących, takich jak flex. I to pójdzie wtedy. Dobra, tutaj elegancko idzie od dołu. Już jest nasze, dajemy radę. Zaraz to odkręcimy. Tutaj są takie, jakby to powiedzieć, na takich gumach, amortyzatorach to wszystko. Tam nie da rady odkręcić, da radę, ale teraz ciężko by było, bo jest po prostu za mało miejsca. I zrobimy tak, że ściągniemy te z tych amortyzatorów i wtedy i wtedy tamto odkręcimy albo utniemy flexem i będzie gitara. Wszystko do pojemnika, żeby nam nigdzie się nie szlajało. O, ukręciłem śrubę. O, to też może być dobrze. O, wyskoczyła. Proszę bardzo. Ukręcona. Młoteczek, kołeczek jakiś. Coś do wybijanka. Do śniadanka. I będziemy jechać z tematem. Proszę Państwa, tu tylko i wyłącznie flex. O, patrzcie. Tak to jest, jak się odkłada flexa z tarczą i później są te wypadki, bo odłoży się w złe miejsce, gdzie zahaczy tarcza, pęknie o tak. Tak jak tu. Włączymy, ten kawałek odleci i wbije nam się w ciało. W najlepszym przypadku, najgorzej gdzieś w głowę. Tarcza do wyrzucenia.
No chłopie, pomóż mi, a nie.
Nie pomogę.
Dawaj.
Nie.
Tak, ja ci dam, dawaj, pomagaj.
Sam sobie.
No dawaj, pomóż mi. Stoi się patrzy, nie pomoże. Tylko ja muszę robić, nie? No. Ocie, co ty jesteś puść? Dawaj. O! O kurde. Macie ten sam pomysł co ja? Tu jest tak zjedzone, że to nie pójdzie. No nie da rady. Nie da rady. Ciągnik na złom.
A, wszystko było dobre, a połamałeś.
Połamałem, a jak? Rura się połamała sama. Chcesz, dziadek? Rurę? Zamontujemy ci do tego Fiata. Cały odcinek był jak robić, a na koniec pokażę jak nie robić. Kurde, nie ma profesjonalnego spawacza z nami, by mi pokazał. By pospawał. Te okulary, nie?
A co, nie umiesz spawać i cię ojciec do tej pory nie nauczył spawać?
Nie nauczył.
Dlatego, że się nie chcesz uczyć.
Co ty powiesz?
Kurna. Tak! Jakbyś chciał, to byś już spawał.
Kurde.
I spawać się nauczył i... A co ty przyspawujesz masę? Co ty, głupi jesteś czy co?
Nie, nie spawam masy. Ja tutaj muszę, bo y, tutaj takie słabe jest i trochę po prostu zgrubieć chcę. Kumasz? Nie.
Próbuj.
Próbuję.
No. No widzisz, że ci idzie? No.
Patrz, dziadek. Zobacz.
No, pospawałeś, no.
Będą ze mnie ludzie? Zobacz.
No pewnie, że. Pokaż.
Starczy, nie?
No przedziurawiłeś.
Nie, to dziura jest, bo tu muszę śrubę włożyć.
Tak?
Ale tu było słabe i tu słabe, takie wiesz już słabe.
Czekaj. Nie, to jeszcze słabe.
O.
O, widzisz, to to, to to musi...
Sz. Ja wiem, tu jest, o, o, o. Tu, pa. O, pa, po co?
No.
Dobrze jest pospawane.
O, to trzeba dobrze obić. Jak chcesz drugi raz poprawić.
Dobrze jest, bo chodzi o to...
Bo jeszcze tu bzyk, tu jeszcze bzyknąć i tu bzyknąć.
Bo chodzi o to, że tu była śruba, a ja naciąłem i troszeczkę za mocno przyciąłem i chcę tutaj wzmocnić. Elegancko.
Mocne.
Jeszcze trochę naspawam, tak jest, panie Bolesławie. Będą ze mnie ludzie. Kiedyś. A kukurydza jak? Sprzedajesz coś w tej kukurydzy?
Nie, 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 nie sprzedaję, bo nie ma kupców na kukurydzę.
Ja myślałem, że coś tam sprzedasz.
Nie, ja te mieszankę robię do kup.
Puh, coś z tego będzie. Kurde, Molek, lepiej być nie może. Maszynę chowamy. I po spawaniu mamy. Dziadek, może ci na tym przywiercimy, przyczepimy. Joker Farm będziesz. Piękny, elegancki.
Dlaczego to, to tak położyłeś?
Jak spadło znowu?
Słuchaj, weź mi po, postaw ten worek, kurwa. Jakby...
Co? O, o, popatrz, co się dzieje.
No, sypie się.
Sypie się.
Chodź mi pomóż, żeby go postawić.
A co, nie umią zawiązać?
Syny nie wio, nie umią.
Daj ci pomogę, daj, czekaj, odejdź.
Czekaj.
Ja jeszcze złapię, daj.
No. O tak, i tak go postaw.
O, daj ci go ściągnę na dół. Ściągnę.
Weź go, rozwiąż i...
Ściągnę ci go na dół.
Czekaj. No to tu, jak ściągniesz, to i to mi zwalisz.
Nie zwalę. Dobrze?
No, tak postaw, dobra.
Proszę bardzo.
Dobra, dobra.
I co? <laughs> Widzisz? Przeszkodę masz.
No.
Ogólnie to powinno być odkręcone i dopiero e, nie, nie miało być tak to nadgięte, ale nie mogłem tego odkręcić. Nie dało rady odkręcić tych śrubunków, imbusików. Więc tak to zostało zrobione. Będzie dobrze. O. <laughs> A dlaczego mówisz, że atom nie ruszy?
Drzwi nie ruszę, bo rozumiesz, weźmiesz, podstawisz i kopniesz, żeby cię dobrze podsunęła i koniec, no.
<laughs> Atom. No. <laughs> Jakby atom tu spadł, to dziadek to by nic nawet w budynku nie było.
A to, to, to się tak mówi.
To się tak mówi. Nawet atom nie ruszy. Nie ma noża.
Jest.
Jest. <laughs> Ale pan, ktoś ci podpisał nóż.
No, no to jest twoja sprawa. To ja kiedyś podpisałem tobie, ale
<laughs> Ale to ty zgubiłeś.
tak, widzisz,
No, na worku leżał, o tak.
tak, na dupie.
Dlatego ci podpisałem, żebyś nie zgubił.
Tak, tak, na worku leży. Ale zobacz, jakie ładne pszenżyto, człowiek.
Pokaż.
Zobacz, zobacz, tu. Weź do ręki. Widzisz? A to jest jęczmień.
Jak to? Pszenżyto, dziadek. Z głuchym owsem widzę.
Jęczmień.
Pszenżyto.
A pszenica, no ale widzisz, jak pszenica.
No.
Tu jest e, jęczmień. Ale widzisz, z, z, niech tam ten kurz będzie. To nie przeszkadza. Ale kura jak zje ziarko z takim, z dziesięć ziarek tu się jej zapcha i ona umiera. Bo ją udusi.
No. No tak.
Dwie kury kurwa my tak zabili. Z babką. To dobrze. Ona kurwa, mówię, no zdechnie. Ledwo doleciałem i łeb uciąłem i choć rosół był. No, kurwa, nie mówi, nie.
Idziemy rurą. Elegancką, nową. Dzień dobry. Proszę. Ta, ra, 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 ra.
Teraz to ja wzięłam sobie na spacer.
Co wzięłaś? Daj. A ile dla mnie jest jeden jeszcze?
<laughs> Nie ma chyba.
Jest! Dwa. Mars jest. Marsa wolę.
Ja Milky Way jestem, to Milky Way'a zjem. O.
Mm.
Nie z powrotem!
A gdzie? Ona też chce. Łopa! Co to za piernik mały śpi? Ale ono śliczne jest. Nasze cudeńko. Zmajstrowaliśmy je.
Ty zmajstrowałeś.
Ulepiona. Ulepiona z nas. Ja zmajstrowałem?
No.
I czego ja się tu dowiaduję? A Marcelinka mi na ucho mówi: tata, tata, ja chcę brata.
To jasne.
<laughs> No i mamy. Nowa rura jest wstawiona. Osłona nawet nieuszkodzona. Trochę tam, leciutko, tam musi być, nie? No, lustereczko dajemy. Tłumiczek. Pięknie. I wszystko pasuje. Jeśli ktoś by był zainteresowany częściami, to zapraszam na sk- do sklepu Mizar. Tam można zrobić zakupy, link daję w opisie. Tak więc co? Wszystko działa! Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. W następnym odcinku zobaczycie coś, co dużo osób ciekawiło. Dobra, widzimy się już jutro. Na razie.
Ona jest gorąca, Bartek, uważaj.